No więc pogoda nam się, kochani, zepsuła. Właśnie mogę Wam pokazać Warszawę, jesteśmy przy Stadionie Narodowym. I jak widzicie, jadę sobie moim mega super autem. Pomyślałam, że taki vlog może Was zainteresować, może Wam się spodoba. A przy okazji zobaczycie kawałek Warszawy, dla tych, którzy nie byli, a może mają zamiar być. Jest przyjemnie, ładnie, miło się mieszka. No ale ja nie jestem obiektywna, bo jestem od zawsze w Warszawie. Tak więc no nie jestem obiektywna na pewno. Chciałabym Wam opowiedzieć krótką historię a propos tego samochodu, a mianowicie jest to automat. Ja co prawda mam już 5 lat prawo jazdy, ale nigdy w życiu nie jeździłam automatem. No i deptałam na początku sprzęgło i to tak konkretnie. Na światłach byłam przerażona, że muszę zmieniać biegi, a no nie muszę. No i teraz już tak wszystko obczaiłam i śmigam sobie śmiało. O, mamy Wisłę. Powiem Wam szczerze, że Warszawa jest najbardziej zakorkowanym miastem i to nawet sprawdziłam, czy ktoś mi mówił, że najbardziej zakorkowanym miastem w Europie. No i automat tutaj rzeczywiście się sprawdza, bo nieraz było tak, że jechałam na uczelnię 2,5 godziny, a mam dosłownie 13 km na uczelnię. Tak więc pompowałam to sprzęgło i naprawdę noga potem mi więdła na zajęciach. Ale tak, jeździ się mega przyjemnie, można sobie posłuchać muzyczki, zrelaksować się. Nawet tak dobrze mi się jeździ, że ostatnio jechałam już tak troszeczkę przysypiałam. Ale myślę, że to jest kwestia przyzwyczajenia. Jest super. I mamy Stadion Narodowy. I Most Poniatowski. I jedziemy po niebo.